Cześć. Pali! Wieczór, słuchajcie. <clears throat> Mowę mi odebrało. Miałem zrobić dla was short. Short, zauważyliście na pewno, że podczas poszukiwań na dzisiejszym hasioku znalazłem skrzynkę z militariami tam. Takie wiecie, widziałem, że torebki są, coś tego menażki, mówię, wezmę, nawet nie zaglądałem, co tam jest, bo wiecie, jest chętny na takie rzeczy, jest, no jest dużo po prostu. I powiem wam szczerze, że chciałem właśnie short puścić w tej chwili, co to jest. Ale minuta nie wystarczy na to, co chciałbym wam powiedzieć. To jest kosmos. Uwierzcie mi, że jest kosmos. To jest szok, jak nie wiem. Puszczę wam ten film jeszcze dzisiaj. Mam nadzieję, że tych wyświetleń trochę będzie, bo jeśli będą, wiecie, za często, no to przerywacie oglądalność, przerywa się oglądalność jednego filmu, już się wskakuje na drugi, ale to jest taka wiadomość, że ja muszę wam po prostu to dzisiaj puścić. I wybierzecie sobie, no nie, może wieczorem sobie to obejrzycie, zobaczymy. No czyli, dobra, nie przeciągam. Spójrzcie. Spójrzcie na to. Jest to menażka Wehrmachtu, menażka, bidon z kubkiem, z kubkiem. Wehrmachtu, druga wojna światowa. Już to wszystko przejrzałem. Słuchajcie, taka w kiepskim, w takim kiepskim, przepraszam, stanie dobrym, nawet do 130 euro kosztuje. Nie wiem, ile to będzie. Tylko wiecie, co jest najważniejsze, najdziwniejsze? Spójrzcie dalej. 2, 4, 6, no ta i ta to jest 8. 8 sztuk. Tu macie też z paskami, oryginalne paski, wszystko. No wiecie co, jestem normalnie tak, no szok dosłownie. No, ale to jest jeszcze nie wszystko, słuchajcie. Taka torba była, nie wiem ta torba od czego była, jeszcze sprawdzę. Są tu jakieś, widzicie, napisy, nie napisy. Tych Hakenkreuzów nie widzę, nie? Żadnych tutaj takich, ale tu ponoć nie było na tych torbach gdzieś tam, no nie na wszystkich. To jest to. Teraz tak, jeszcze spojrzałem sobie na takie torebki, mówię. Co to za torebki są, nie? Tam w środku, mówię, coś w nich jest. Ja już nie będę wyciągał. A, z jednej może wyciągnę. Spójrzcie, co to jest. Tu wyjąłem na pokazanie.
Okulary Wehrmachtu. Nie wiem, czy oni używali to, jak jeździli motocyklami. Wiecie, czy pilotowali, czy co. Tutaj jakaś szmatka było przekładane wszystko. I teraz tak, jedne, drugie, trzecie i czwarte. W takim czymś są 4 sztuki tych okularów. Nie? Nówki nieużywane. A teraz spójrzcie. 4 razy 4. 16 sztuk. Są tu jakieś napisy, coś. ZWG, czy BWZ, BWZ raczej. Zobaczcie. No i oczywiście w każdym jest to samo. W każdym jest po 4 sztuki, czy nawet więcej. Spójrzcie. O. Tak, po 4 sztuki. 4 sztuki razy 4. Nówki okulary Wehrmachtu. Normalnie jestem, aż mi się gorąco robi, jak na to patrzę. Jeny kochany, mówię, co się wydarzyło, nie? Tu takie, widzicie, menażeczka, coś. Kubek znaczy się, nie? Ten jest akurat może bez tego pokrowca, może pokrowiec był i powinien tu być, nie wiem. Bo tu jest taki oryginalny, już jest troszeczkę inny. Nie, bo one są, wiecie, to są taki filc, one są obijane, o, widzicie, są ćwieki. Na tych ćwiekach są jakieś sygnatury też. I na tych ćwiekach, i one są po prostu takim filcem obite wszystkie, nie? To jeszcze nie koniec, kochani. Spójrzcie teraz na to. Menażka Wehrmacht SS. Szkoda, że nie ma, wiecie czego, tego. Bo to jest menażka Wehrmachtu normalnych wojsk. A to jest menażka SS. Coś. Tam coś jeszcze w niej jest. Zaraz sprawdzimy, nawet nie wiedziałem. Poczekajcie chwilę, dajcie mi moment. Aha, już wiem. Czyli to w menażkach były, patrzcie, kolejny kubek. 1/4 litra, 77R. I tu jest jeszcze jakaś sygnaturka, coś tam. Musiałbym wyostrzyć bardziej, ale tą kamerką nie wyostrzę. Są jakieś sygnatury. Zaraz będę to rozszyfrowywał. No, ta jest pusta, tak? Ale ta też coś tam jest chyba. Poczekajcie chwilę znowu.
Spójrzcie, ta jest pusta, nie było nic, ale jaki stan. No stan jest kapitalny dosłownie. Słuchajcie. Tutaj stoi, przepraszam. Tu leży masa forsy. Masa forsy. Nie wiem, coś tam dopatrzyłem, że menażka Wehrmachtu w idealnym stanie. Ktoś tam wystawił na eBayu nawet 1300 euro. To jest chyba niemożliwe. No 130, jeszcze to przejrzę. Jeszcze to przejrzę. Słuchajcie, jestem tak szczęśliwy, że mi się udało taką historię odkryć, ale te menażki są sztos. Tu jeszcze na niektórych ja wam pokażę, o widzicie, spójrzcie. Są nazwiska tych żołnierzy, o. Tam jest jakieś coś, nie? Tutaj na papierku, tutaj gdzieś było jakieś wybicia, jakieś tusz, czymś tuszem, jakieś nazwiska po tego, ponapisywane. No nie jest to na wszystkich, nie? Ale o tutaj na przykład coś też było, mi się zdaje. Ta jest taka troszeczkę jakby inna, mniejsza. No ale też wehrmachtowska, bo już sprawdzałem, nie? Wszystko Wehrmacht. No. Oj, przepraszam. Tutaj też, o widzicie, są jakieś te napisy, nie? Jakieś napisy. Masakra. Taki króciutki film. Przypuszczam, że parę minut nie będzie żadnych takich zarobków na tym filmie, ale powiedzcie mi jeszcze, czy mam zrobić taki film szerzej o tym, co znalazłem. Jak to znalazłem, za ile to kupiłem, nie chcielibyście wiedzieć. Jedni byście powiedzieli, że jestem idiotą, byście mi nie uwierzyli, a drudzy by byli w takim szoku, że można. No dobra, trzymajcie się. Na razie, z całym serduchem z wami. Jestem pod wrażeniem wielkim. Heja. Tak wyglądała, zobaczcie, ta skrzynka. Zresztą na filmie zobaczycie. Ten film, teraz to wrzucę prędzej, a resztę sobie ujrzycie na filmie tamtym. No dobra, tyle.